Ale jak, jak mówisz?
Nie nagrywa teraz.
No nie.
Może, możemy zrobić krótką pytankę. Ty, ty mnie się pytasz, a, a do co ty idziesz, a ja mówię...
Ja ciebie zapytowywuję, tak?
Tak, tak, a ja idę na spacer.
A, idziesz na spacer, tak? Prosto do nieba.
Yy,
Wejdziesz na drzewo, tak?
tak.
A później y, y, uchwycisz się obłoczku i będziesz płynął i płynął.
Tak, tak, tak. Ale, ale się śmiejemy przy tym.
Tak. Oczywiście bardzo się śmiejemy.
Yy,
Będziemy się tak śmiać, że ho, ho.
yy,
Okej. No. Jedziemy, jedziemy, Mariuszek. Ćwiczymy ten kręgosłup. Wzmacniamy, wzmacniamy się. Fajnie. Teraz lżej niż poprzednio, nie?
tak, tak.
No tamto.
Lżej.
No wiesz, no nie ćwiczyłeś dawno, no to wiesz, mięśnie się zastały. No bardzo ładnie się prezentujesz, bardzo ładnie się prezentujesz, wyprostowany, chłopak przystojny, z daszkiem, <laughs> żeby mu wróbelek nie zrobił dekoracji na głowie. <laughs> O, super, super. O, proszę, takie tutaj mamy funkcje.
Ćwiczę dla zdrowia.
Mariusz, czyli gdzie, gdzie dojdziesz? Jak myślisz, gdzie dojdziesz? Tak jak będziesz tak, tak idziesz i idziesz?
Do nieba.
A, prosto do nieba.
Tak.
Okej. <laughs> Aha, myślisz, że jak będziesz jedną nogą tak <laughs> majtał, to pan Bucek cię szybciej przyjmie. Och!
Chciałbym.
Sam?
Chciałbym.
Chciałbyś. No fajnie, fajnie sobie idziesz, Mariusz. Tak. Tak, teraz może szybciej tam dojdziesz. O. Tak, fajnie.
No to starczy tego.
Starczy? Okej. Okay.